To jest następny krok milowy. Myślę, że chyba najważniejszy oprócz uruchomienia kierunku lekarskiego, z tego względu, że kierunek lekarski to przede wszystkim wymiar dydaktyczny. Natomiast dzisiaj wskazujemy, że wymiar kliniczny badań i e, nauki w tym obszarze jest drugim istotnym elementem, który z punktu widzenia Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego jest ważny w perspektywie ubiegania się o, o dalsze możliwości awansów naukowych dla tych, którzy będą stanowili bazę dla rozwoju w Instytucie Nauk Medycznych.
Coraz więcej młodych ludzi wybiera to miejsce do, jako swoje miejsce studiów. Coraz więcej młodych ludzi chce tu zostać i to chcielibyśmy. Rozwijając nowoczesną medycynę, chcemy, żeby ten absolwent pozostał tu, rozwijał tu, założył rodzinę tu i promował dalej ten region. Także szansa jest przeogromna i, i to widać jak w formie, jakiej ten, to miasto się rozwija i region cały.